Uff, przepraszam bardzo. Sam nie wierzę. Dzięki tobie trzymam się z Supa Strikas.
Tak, super, nie?
Potrafisz się ruszać.
Hej! Patrzcie na Joe! Hej, Joe! Jak tańczysz ten krok?
Dlatego to rytm mnie niesie. A w ogóle nie mów innym, że tu byłeś.
Rany! Joe, ten pokój jest świetny!
Tak, zbierałem te rzeczy już od dziecka.
Czy to lawa lampa?
Tak, ale zobacz tu.
Płyty? Ty nadal słuchasz winylu? Stary, musisz iść z duchem czasu. Ja mam cyfrowe.
Mnie nie trzeba technologii. Tu mam wszystko, czego potrzebuję.
Czy to ta płyta? Twój tajny rytm?
Tak.
To jedyna kopia?
No co ty? Mam tu siedem kopii. Do tego jedną w pokoju. Słucham jej, bracie, przed każdym meczem.
Dasz obejrzeć?
Wolałbym nie.
No pokaż, proszę.
Cóż, dobrze, ale tylko dlatego, że szanujesz rytm.
Mam cię! A teraz najlepsza część. <laughs> Ludzkie ucho nie wychwyci różnicy, ale mózg odbierze ją podświadomie. A nie zauważy różnicy?
E, nie. Mówił, że jest jakoś niedowykrywalna.
Ludzie, przeczytajcie coś raz na jakiś czas.
Cisza! Patrz i ucz się! Teraz luźny Joe nie zachwyci na boisku!
Mecz w Strikaland. Supa Strikas grają przeciwko Technicali.
Gibki Rasta sunie skrzydłem, podaje do Joe.
Najpierw wyluzuję, potem...
To raczej niezwykła niezdarność, jak na luźnego Joe.
Zgadzam się, Joe zdawał się pogubić.
To stracona szansa, jak na mój gust.
<laughs> To działa! <laughs> Rytm Joe'ego został zaburzony.
Coś jest nie tak.
Dalej! Podaj mi!
Tak, po... Podaj?
Co jest z luźnym Joe?
Dzisiejszy mecz skończył się bezbramkowym remisem.
Więc wszystko rozstrzygnie się w meczu rewanżowym w przyszłym tygodniu.
A Supa Strikas modlą się, by Joe znów złapał swój rytm.
Widzę, że jesteś gotów na rewanż.
Dziękuję.
Luźny Joe, teraz ty.
Luźno, z czuciem. Szybko, sprawnie. Luźno, z czuciem. Szybko, sprawnie. Luźno, z czuciem, sprawnie. Nie! Szybko, sprawnie. Luźno, nie! A!
Nie mogliśmy uwierzyć. Był tak zdołowany.
Nie martw się, pomogę wam to zrozumieć.
Dzięki, ale kończy się nam czas. Muszę iść się przebrać.
Nie martw się. Wchodzę w to. Nie wchodzić? Cóż, jestem detektywem.
Muszą się sprężyć, by wygrać z niepokonanymi. A teraz Supa Strikas i najluźniejszy gracz Superligi, legendarny Joe. Czy dziś pomoże Supa Strikas wygrać wielki rewanż? Niedługo się przekonamy.
To dziwne. Bingo!
No dalej. Luźno, z czuciem, szybko, sprawnie. Luźno, z czuciem.
Spenza! Dowiedziałeś się czegoś?
Tak jest. Nie wypadł z rytmu.
Świetnie! Jak mu pomóc?
I już wiem, kto go sabotował. To był...
Halo? Spenza! Halo!
Brak zasięgu? Nie teraz. Muszę pędzić do Strikaland.
Zaczynamy rewanż między Supa Strikas i F C Technicali.
Strikers modlą się, by luźny Joe wziął się w garść.
Hej, Joe! Słuchaj, nie musisz już martwić się o rytm.
A kto tu się martwi? Wszystko gra. A ty rób swoje na skrzydle.
Nie przejmuj się nim, stary. Nie mówił serio. Na pewno. Więc grajmy! Mamy mecz do wygrania.
Tak jest, kapitanie.
Luźny Joe.
Nic mi nie jest.
Shaker chciał ci tylko pomóc. Bierze cię za wzór. A wiesz, pierwszy krok do rozwiązania kłopotu to przyznać, że się go ma.
Rasta, nie mogę złapać rytmu i nic nie działa.
To przyjdzie samo, stary. Jestem pewien. Tylko staraj się.
A pierwsze co zrobię, to wrzucę Shakerowi piłkę w pole karne.
To rozumiem, stary.
Zwycięstwo wisi w powietrzu. <laughs>
No już, no już! Muszę tam dotrzeć, zanim skończy się mecz.
Dziś zupełnie nie wychodzą mu z wody i niecelnie podaje.
Gibki Rasta walczy w środku pola. Zobaczymy, co... O, coś niesamowitego.
Och! Próbuje ponownie.
Woli walki mu nie odmówię.
Ha?
Hej, Joe! Podaj tu!
He?
Fatalnie!
Piłka trafia pod nogi kapitana, ale jest za późno.
Koniec pierwszej połowy.
Czy trener zostawi Joe na drugą połowę?
Może ten utwór już nie działa. Słuchałem go w domu przed meczem i przed treningiem na taśmie. To samo dziś i jest źle. Pozostaje mi jedno. A jeśli nie zadziała, może powinienem się poddać. Trzymam to na czarną godzinę. Mmm, i o to właśnie chodziło.
Tak, to to! Dawaj! <laughs>
Na drugą połowę usiądziesz na ławce.
Wróciło! Poczucie rytmu!
Nie zaryzykuję. Musimy wygrać ten mecz.
Chwila! Ma rację! Jest w formie!
Załapał znów rytm.
Trenerze, jeśli nie olśniecie w pięć minut, to sam zejdę kibicować z ławki.
Tylko mnie nie zawiedź.
Wracamy na drugą połowę. Nie wiadomo jest,
jak luźny Joe rozegra drugą połowę.
Gibki Rasta.
Przepięknie, zobaczymy, co zrobi.
Najpierw wyluzuję.
A, piękny zwód!
Później się w to wczuję. A gdy już dośrodkuję, przy bramce asystuję.
I dokładne podanie na koniec.
Gol!
Nie, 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 nie! To nie tak miało być!
Wydaje się, że król podań powrócił!
Bilet.
Ja nie posiadam.
Bez biletu nie wpuszczę.
Słuchaj, muszę tam wejść, to ważne. Shaker to mój bardzo bliski kumpel.
Z pewnością, koleś. Bez biletu nie wpuszczę.
I co ja teraz zrobię?
Jest nieciekawie dla zawodników w kombinezonach.
Ale dla czerwono-białych to bajka! I kolejny gol dla Supa Strikas!
Niesamowita druga część w wykonaniu skrzydłowego. Wrócił stary Joe!
A konto Shakera zasilają trzy kolejne bramki.